Alfred Hitchcock, Quentin Tarantino, David Fincher. Jakby oni w trójkę się zebrali i postarali się wymyśleć najbardziej nieprawdopodobny scenariusz tego finału Pucharu Polski, to nie byliby w stanie tego wykreować. Cześć, witajcie na moim kanale, kanał 365 dni o piłce, Piotr Rzepecki. Więc słyszycie po moim głosie, jak jest nieprawdopodobnie zdarty, można się domyślić, że jestem po tym zjawiskowym, brawurowym meczu. No mówiąc szczerze, brakuje też słów, żeby opisać to spotkanie. Spotkanie o nieprawdopodobnej temperaturze. Znaczy w ogóle muszę powiedzieć, że to chyba był najlepszy mecz, który oglądałem z wysokości trybun i absolutnie nie żałuję, że przyjechałem z Krakowa do Warszawy. Teraz znajduję się przed hotelem, 8 rano i nagrywam ten materiał. No tak też na chłodno, są jakieś przemyślenia, na pewno, natomiast przede wszystkim też jest już gdzieś jakiś taki spokój wewnętrzny, bo no nie byłem w stanie nic wrzucić zaraz po meczu, no bo działo się niesamowicie i to też nie chodzi o to, że gdzieś człowiek bardziej wspiera Wisłę Kraków z takich <laughs> poglądów, nie wiem, geograficznych. Natomiast też muszę powiedzieć, że zastanawiałem się, kto tutaj w tym finale zasługuje bardziej na to trofeum, czy głodni i ambitni kibice Pogoni, którzy przecież na całą historię swojego klubu czekają na jakiś puchar, który mogą umieścić do gabloty. Pamiętamy, no ten klub zero tytuli, trzykrotnie był w finale Pucharu Polski i trzykrotnie musiał się obejść smakiem. No dziś, znaczy właściwie wczoraj czwarty finał, czy jednak Wisła Kraków, która przecież no tych trofeów ma sporo. Pamiętam ostatni finał Pucharu Polski, 2003 rok i dwumecz z Wisłą Płock, natomiast przede wszystkim ta najnowsza historia, więc Wisła pierwszoligowa, kibice, którzy nie mogą jeździć na mecze i też tak sobie myślałem wczoraj, że tak po ludzku, no to ten puchar też jest dla kibiców Wisły Kraków, bo wczoraj zachowali się fenomenalnie, zresztą tak samo jak fani Pogoni. Ja w ogóle muszę powiedzieć, że to był finał magiczny z uwagi też na trybuny, że tutaj też właśnie w tym meczu wygrali kibice, pamiętamy te komunikaty, ja mówiąc szczerze też sam zastanawiałem się, jak to będzie, jak przyjadę tutaj z Krakowa do Warszawy, jak to będzie wyglądało, natomiast no, gdzieś przeplatali się wszyscy fani Pogoni, Wisły, nie było mowy o jakimś ostracyzmie, wykluczeniu, jakichś takich nieprzyjemnych sytuacjach, absolutnie ani jednego przykrego incydentu. Na trybunach był spokój, było święto, oczywiście byli ultrasi z obydwiema bramkami, natomiast generalnie wyglądało wszystko super. Oklaskiwałem bramkę Koulourisa, cieszyłem się z trafień Wisły Kraków, tak samo jak kibice Wisły i Pogoni, no naprawdę wyglądało to fenomenalnie, natomiast więcej o samym finale, więcej o samym meczu, naprawdę jest o czym gadać, no mówiąc szczerze, nie wiem, jak sobie nawet to podzielić. Robiłem sobie jakieś tam notatki, natomiast było tyle wątków, tyle sytuacji, tyle w ogóle nieprawdopodobnych zdarzeń w tym finale, że trudno to w ogóle sklasyfikować. Przede wszystkim początek, ambitna Wisła Kraków grająca do przodu, ale też Pogoń szukająca swoich sytuacji, bo bałem się, mówiąc szczerze, że to będzie taki finał zamknięty. No bo najczęściej tak to jest, że jednak mamy te mecze finałowe, których się po prostu nie gra, tylko wygrywa, trzeba być skutecznym, postawić czasami autobus, no i gdzieś liczyć na kontrę. Natomiast tutaj widać było, że obie drużyny chcą grać piłkę i mało tego, mam wrażenie, że Wisła była stroną dominującą, że pokazywała ten taki swój futbol, absolutnie nie było widać, że to jest drużyna pierwszoligowa.
Myślę, że jak ktoś by oglądał ten mecz, nie wiedząc, gdzie grają obie ekipy, to myślę, że mógłby spokojnie rzucić, że no przecież walczą Mistrzostwo Polski w Ekstraklasie, natomiast coś zupełnie innego. Sobczak na pewno mógł się podobać. Dwie świetne sytuacje w pierwszej połowie, kiedy najpierw zaskoczył piętką bramkarza Pogoni Cojocaru, który naprawdę wyglądał świetnie w tym meczu i ratował Pogoń jak tylko mógł. Natomiast później ta sytuacja, kiedy wybił piłkę z linii bramkowej, po główce Sobczaka jeszcze tam piłka obiła słupek. No i też Pogoń. Widzieliśmy, jak fenomenalnie gra drużyna portowców, akcje prowadzone przez Grosickiego, napędzane właściwie przez kapitana, ale też mógł się podobać Przyborek, który przecież zanotował asystę przy tym trafieniu dla portowców. No i w ogóle cała Pogoń też grała dobrze, to znaczy to były akcje składne, kombinacyjne, szybkie, z pomysłem, z polotem, ale też mam wrażenie, że była taka świadomość tego, żeby nie dać się rozpędzić Wiśle Kraków, żeby nie zostawiać im zbyt wiele miejsca, bo widzimy, jak też techniczny futbol po prostu preferowała drużyna z Krakowa. Natomiast no to, co najistotniejsze, to są końcówki. Ja w ogóle nie wiem, co to jest za zespół, drużyna Alberta Rude. Ona jest zaprogramowana na to, żeby się maksymalnie koncentrować w końcówkach. I oczywiście wiem, bo też wracając wczoraj ze Stadionu Narodowego przez Aleję Jerozolimską policja odgrodziła, zostawiając tam jakby pusty pas. To też było fajne, bo można było spokojnie przejść ze stadionu do centrum Warszawy. No tam właśnie kibice Pogoni gdzieś przebąkiwali, mówili, że ach, ten sędzia, dlaczego 9 minut doliczył? No słuchajcie, no trzeba przede wszystkim pamiętać, jakby też nie chcę nikogo tłumaczyć, no ja jakby po prostu mówię gdzieś swój pogląd na tę sytuację. Trzeba pamiętać, że sędzia doliczając 7 minut, sędzia Kwiatkowski doliczając 7 minut, doliczył minimum 7 minut. A pamiętam, jak wyglądał to czas doliczony. Gdzieś takie przyciąganie, gra na czas. No to oczywiście jest zrozumiałe. Ja nie chcę tutaj nikogo obwiniać z zawodników Pogoni Szczecin, bo pewnie Wisła Kraków graby tak samo i każda inna drużyna graby tak samo. To jest jakby element futbolu. Natomiast trzeba się z tym liczyć, że tutaj arbiter bierze to pod uwagę, patrzy na zegarek i dolicza dodatkowy czas. No i w tej ostatniej akcji meczu, chociaż wcześniej jeszcze miał świetną sytuację Goku, no ale właśnie błysnął Cojocaru. W tej ostatniej akcji meczu, którą nagrywałem, którą zresztą w tej chwili widzicie, bo udało mi się to nagrać, też jakaś taka moja przewrotność, bo tak czułem, że coś się może wydarzyć. Natomiast wracając jeszcze do tego, ja mówiąc szczerze, już nie wierzyłem, że coś się wydarzy. Znaczy czułem, że może coś się <laughs> wydarzyć, ale tak mówiłem, no nie, no, to już nie będzie bramki, Pogoń wygrała, Pogoń ma w końcu trofeum. 98 minuta to już po prostu, no nie ma cudów, <laughs> mówiąc wprost, ale tak wziąłem ten telefon, mówię, a nagram, może z ciekawości coś się uda bramkę nagrać, albo jakąś sytuację, być może dla Pogoni, bo też pamiętam świetną kontrę, która nie była wykorzystana przez Koutrisa, bo mógł wyjść wyżej, mam wrażenie, Brazylijczyk, natomiast stwierdził, że lepiej grać trochę na czas, poszanować piłkę, ale na samym końcu gdzieś no to się nie opłaciło. No i ta bramka, no to jest w ogóle jakaś historia nieprawdopodobna, widzieliście zresztą zachowanie i reakcję trybun, no i też reakcję kibiców Pogoni, łapiąc się za głowę, no to jest w ogóle coś niemożliwego, nieprawdopodobnego. Gol z Widzewem zdobyty też w samej końcówce, też ten stadion zaczarowany, stadion przy Remonta dziś, znaczy wczoraj oczywiście, podobnie też bramka w końcówce i No chciałem to jakoś namalować ładnie słowem, ale no brakuje mi określeń. No po prostu to jest coś, co trzeba było po prostu przeżyć. Ciarki na plecach, świadomość pójścia po coś dużego, świadomość tego, że no zepsuło się święto Pogoni i strzelenie gola na wagę dogrywki, a później już na wagę przecież zwycięstwa. Pamiętamy początek przecież tego czasu doliczonego, błąd, koszmarny błąd Leo Borgesa, błąd taki 1 do 1, to co zrobił Eneko Satrustegui w tym meczu ligowym z Podbeskidziem, to co mu zarzucano, sam zresztą to zarzucałem, nawet kiedy wchodził na plac w drugiej połowie, to mówiłem, dlaczego trener Rudego wpuszcza, pamięta przecież co zrobił hiszpański obrońca, natomiast no, odpłacił się kapitalnie, no bo to jest trafienie. No później właśnie błąd Borgesa, no, ciężko to w ogóle wytłumaczyć. Natomiast no też zmęczenie, stres, jakaś taka, powiedziałem, jakiś taki ciężar tego meczu, bo w ogóle trzeba pamiętać z perspektywy Pogoni, że to była czwarta dogrywka, jak tak szybko sobie liczyłem podczas meczu, bo to jest 120 minut z Górnikiem, 120 minut z Lechem, 120 minut z Jagiellonią w półfinale, no i z Wisłą Kraków, czyli to mam 480 minut plus 90 w tym pierwszym z Podbeskidziem. Także naprawdę jest niemożliwy nakład, jeżeli chodzi o minuty. No ale gdzieś no, na samym końcu indywidualny błąd, spryt Rodado, też takie pójście w ogień, bo myślę, że nie wiem, czy wszyscy napastnicy by to wykończyli, bo to też nie było łatwe wbrew pozorom, bo czuł doskok obrońcy na plecach. No i też kąt nie był taki specjalnie przyjemny, bo był trochę ostry, natomiast no też no Rodado, ten król Krakowa, król, który dał drugą bramkę i ostatecznie awans, znaczy wygraną oczywiście. No nie, no to jest w ogóle nieprawdopodobne, mówię, no ciężko mi gdzieś to jeszcze tak mądrze opisać, coś podpowiedzieć jeszcze mądrzejszego, bo też oglądaliście ten mecz, to doskonale wiecie. Natomiast podsumowując, no ewidentnie jedno z najlepszych spotkań, które oglądałem z trybun, jedno z najlepszych spotkań w tym sezonie ogólnie. Też pewnie z perspektywy Pogoni, która no pewnie jest wściekła, zła. Natomiast też no, trzeba docenić kunszt piłkarzy, to jak grali, jaką ambicję zostawili, bo widziałem też tę rozmowę pod płotem po meczu, gdzie piłkarze Pogoni też musieli się tłumaczyć. No słuchajcie, no to jest zrozumiałe, to jest sport, w którym można przegrać, ale myślę, że charakter zostawili piłkarze Pogoni na boisku i nie ma wstydu, naprawdę nie ma wstydu, bo to był kapitalny mecz. No moim zdaniem finał Pucharu Polski, na który my nie zasłużyliśmy. Tak to wyglądało z mojej perspektywy. Dajcie koniecznie znać, co wy myślicie, czy też macie takie zdarte głosy i czy byliście na tym meczu. Być może się gdzieś przecięliśmy, być może się widzieliśmy. Ja byłem na sektorze G, tuż nad trybuną medialną. Specjalnie brałem wolne, kupiłem sobie bilety, żeby mieć takie wolne, wolne, żeby się nie przejmować niczym do pisania, więc też gdzieś, no jak kibic przeżywałem to wszystko i bardzo mi się podobało. Dajcie znać koniecznie, co wy myślicie, jakie są wasze refleksje na temat tego finału. Zostawcie koniecznie suba, kciuka w górze pod filmem. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.